Pani minister, 49 rok, a 35 to jest różnica 14 lat pracy Bogdanki. Jak pani sobie wyobraża między 35 rokiem a 49 pracę Bogdanki z 1000 pracowników i wydobycie choćby połowy tego, co dzisiaj? Pani minister, to są dokumenty w rękach związkowców i proszę nie ściemniać jako rząd, że nic o tym nie wiecie. Ściemniacie i nie macie pojęcia o tym, co się będzie działo w Bogdance. Zostawiacie ją na pastwę losu. W ciągu 35 lat zjechaliśmy z 500 milionów ton do 50 w imię absurdalnej wizji czystej energii. W tym samym czasie z 4 miliardów 600 milionów ton węgla w 90 roku świat poszedł na 8,5 miliarda, a nawet więcej, 8,600 w 23 roku. Chińczycy zwiększyli wydobycie pięciokrotnie, a my dalej tkwimy w jakimś przeświadczeniu, że ten orzeszek malutki na świecie, którym jest Europa, będzie zbawcą świata. W tych 50 milionach ton, które się wydobywa w Polsce, Bogdanka wydobyła 8 w 24 roku. I to jest 8 milionów ton węgla, najtańszego w wydobyciu. Bogdanka, najlepsza kopalnia w Polsce, z wielkimi perspektywami rozwoju, bo złóż nie brakuje w naszym regionie w ogóle. Jakoś tak się dziwnie składa, że jak u władzy jest właśnie ta siła, którą pani reprezentuje, to są dziwne zabiegi przy Bogdance. Przed 2015 roku walczyliśmy z jakimiś Australijczykami, którzy dostali od was, z waszego ministerstwa, koncesję na odkrycie czegoś, co dawno było odkryte, po to, żeby dostać koncesję na wydobycie i wydoić Bogdankę na miliony złotych. Powstrzymaliśmy to, jak pan minister Tchórzewski przeszedł do ministerstwa. Uspokoiliśmy sytuację w Bogdance, rozpoczęliśmy proces usamodzielniania się Bogdanki, żeby była odrębną spółką Skarbu Państwa, niezależną od Enei, która cały czas chce ją doić. I dzisiaj wracamy do punktu wyjścia. To znaczy znów dzisiaj Enea proponuje, i niech pani nie mówi, że pani nic nie wie o zwolnieniach grupowych, bo przecież związkowcy są w posiadaniu dokumentacji. Pani nie jest od tego, żeby nam mówić, co pani Enea powiedziała. Pani jest od tego, żeby jako rząd Rzeczypospolitej Polskiej powiedzieć, co rząd Rzeczypospolitej Polskiej chce zrobić z Bogdanką. Nas nie interesuje.
Pan nie jest od tego,
Pani minister, ja zadaję pytanie. Nas nie interesuje i państwa polskiego, i Polaków nie interesuje, co sobie myśli Enea, której wy jesteście właścicielem, jako rząd. Niech pani nie mówi, że nie ma Ministerstwa Aktywów. Pani jest odpowiedzialna za energię. I ta energia jest właśnie z Bogdanki. Więc niech pani nie ściemnia tutaj, że pani nic nie wie o zwolnieniach grupowych, bo my wiemy i związkowcy wiedzą, że chcecie zwolnić w Bogdance w ciągu 9 lat 4200 osób. W Kozienicach 1000 osób. Chcecie zlikwidować energię konwencjonalną, chcecie zlikwidować energię z węgla, a pani tutaj przychodzi i mówi, że pani nic nie wie, pani Enea nie powiedziała o zwolnieniach grupowych. Kochani, jak jesteście u władzy, likwidujecie Bogdankę. Więc my żądamy pełnej informacji rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Jakie są najbliższe lata Bogdanki? Nie po to, żeby ci państwo cały czas jeździli i dopominali się, że coś chcą wiedzieć, a wy przychodzicie i mówicie, tego ministerstwa nie ma, o tym nie wiecie, Enea was nie poinformowała. Enea jest wasza. Więc macie obowiązek święty powiedzieć nam tutaj prawdę, co chcecie zrobić z Bogdanką, która wydobywa w Polsce najtańszy węgiel, ma wielkie perspektywy rozwoju, a traktujecie ją jak siódme koło u wozu. Tak nie powinno być, pani minister. Pani reprezentuje rząd Rzeczypospolitej Polskiej.